Marzysz o prostym systemie pielęgnacyjnym, dzięki któremu Twoja skóra będzie wyglądała na młodszą i bardziej promienną? Poznaj cudowny zestaw TimeWise, czyli niezbędnik każdej kobiety. Pielęgnację zaczynamy od perfekcyjnie oczyszczającego mleczka 4 w 1, które po pierwsze oczyszcza, odświeża, a także rozjaśnia skórę. Dzięki temu Twoja skóra jest gładka i miękka w dotyku. Następnie sięgnij po ekskluzywny krem przedłużający młodość. Jego lekka, szybko wchłaniająca się formuła nawilża i odżywia skórę. To sprawia, że pozostaje ona gładka i elastyczna przez cały dzień. W codziennej pielęgnacji niezastąpiony jest również codzienny strażnik młodości z filtrem SPF 30. Chroni skórę przed szkodliwym promieniowaniem ultrafioletowym, pochłania i neutralizuje wolne rodniki, dzięki czemu skóra jest pełna blasku i energii. A wieczorem czas na super dawkę antyoksydantów. Regenerujący eliksir na dobranoc działa, kiedy Ty odpoczywasz, działając intensywnie, regenerująco i odżywczo na Twoją skórę.